Hej, cześć, z tej strony Hudson i witam się z Wami z najwyższego regionu Polski, a mianowicie Tatr. Jesteśmy dokładnie na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego między Kasprowym Wierchem a Świnicą. Ona tam dynda, widzicie, gdzieś tam wysoko. Dokładnie na wysokości tysiąc dziewięćset dziewiętnastu metrów. I tak, wjechaliśmy kolejką, bo operator Michał no nie chciał tutaj tachać sprzętu wysoko, a poza tym spójrzcie na jego laczki, nie? <laughs> Ho, ho, jak wieje! Zapytacie się jednak, co my tutaj robimy? Alto i SodaStream we współpracy z Tatrzańskim Parkiem Narodowym chcą zwrócić uwagę na problem, jakim są śmieci właśnie w górach oraz zaproponować prostą alternatywę, jak sobie można z nim poradzić. Wybierając się nawet na krótką wycieczkę, oczywiste jest, że musimy zabrać ze sobą wyprawkę. W tą zaopatrujemy się zazwyczaj w sklepach, gdzie większość produktów jest zapakowane w plastikowe opakowania. To już tylko od dobrej woli turystów zależy, czy wszystko, co wniosą ze sobą na szlak, zniosą z powrotem na dół. Niestety cały czas większość śmieci w Tatrach stanowią butelki plastikowe jednokrotnego użytku, a istnieje prosta alternatywa. Jak można ograniczyć ten problem? Jaka? Znajdujemy się aktualnie w Kuźnicach, czyli miejscu, gdzie swój początek mają jedne z najpopularniejszych szlaków w Tatrzańskim Parku Narodowym, a mianowicie na Halę Gąsienicową czy na Kasprowy Wierch. Na Kasprowy możemy oczywiście również wjechać kolejką. Czy wiecie, że niedaleko stąd znajduje się źródło, z którego woda ma praktycznie dwukrotnie większą mineralizację niż w innych ujściach z tego terenu? No to teraz już wiecie. Cieszyła się ona ogromną popularnością już w dziewiętnastym wieku, nie tylko wśród mieszkańców, ale również wśród turystów. Woda z tego źródła jest dostępna w większości zakopiańskich domów, ale możemy nalać ją sobie również w takim oto zdroju wody pitnej kompletnie za darmo. Wystarczy, że zamiast zwykłej plastikowej butelki ze sklepu będziemy mieli taką oto wyjątkową, wielokrotnego użytku i napełnimy ją tą wysoko mineralizowaną wodą prosto z gór. My dzisiaj razem z Sodą Stream rozdamy ponad sto takich butelek turystom w Kuźnicach, no i zadamy im dwa proste pytania. Poza tym, jeżeli tylko będą mieli takie życzenie, nagazujemy im wodę z Kuźnic saturatorem Soda Stream. Tutaj mamy.
Ja może wody naleję najpierw. Nie?
No to, to naprawdę krótkie pytanie, a takie właśnie, które też e, troszeczkę nas tutaj uświadomią. E, nie? A zabrał ze sobą pan dzisiaj jakąś wodę na szlak?
No pewnie, wziąłem.
I czy można spytać, w jakiej ona jest, w jakim opakowaniu?
No niestety w jednokrotnego użytku.
Dlatego, proszę bardzo, to by była buteleczka dla pana. Za darmo.
No tak, no właśnie to jest e, ciekawe, czy to możliwe, że coś może być za darmo.
Oczywiście za darmo, mam tylko dwa proste pytania, na które nie trzeba znać e, dobrej odpowiedzi.
Nie trzeba odpowiedzi.
Pierwsze pytanie. Ile państwa zdaniem osób odwiedza w ciągu roku Tatrzański Park Narodowy?
Ja myślę, że z pięćset tysięcy, może więcej nawet.
No tysiące, tysiące, bo widzę, co się dzieje. Jesteśmy z koleżankami od czwartku i już wtedy było ciasno na, na szlakach, a w weekend to już się boję, co tam się dzieje, na takich popularnych szlakach zwłaszcza.
Na pewno w setkach tysięcy, sto?
sto tysięcy.
Od miliona do dwóch? Czy więcej?
Nie, myślę, że więcej, Z pięć milionów.
więcej.
Ile Państwa zdaniem turystów w ciągu jednego roku odwiedza Tatrzański Park Narodowy?
Dwa miliony? Nie, nie mam pojęcia naprawdę, ale...
No nie mam taką butelkę.
Pokaż pan.
O.
Gdzie?
O tu.
Kurde, soda stream?
No jasne.
No patrz, że jakie szczęście.
Nie kilka tysięcy, albo kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy.
Dwieście kilka.
Dwieście tysięcy.
Dwieście tysięcy.
Tak.
Okej.
No, vůbec nerozumím, když na mě budete mluvit česky, tak vám v klidu odpovím.
Nie, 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 pomalu, pomalu. Ja, nie, ja nic po czesku nie potrafię. Ile turystów odwiedza w ciągu roku Tatrzański Park Narodowy?
Moc. Moc. <laughs> Přesně.
A ile ton śmieci zostawiają w ciągu roku?
Co?
Jeszcze wice.
Jeszcze.
Tyle, ile turystów może.
Ze dwa tysiące.
Dwa tysiące ton.
Ton. Mam już dwie w plecaku.
Dwie, ale jakie?
Nie wiem, czy jest
Czy wielokrotnego użytku, czy plastikowe?
Plastikowe, które muszę wyrzucić później.
A. Właśnie.
Tonę? To nie, czy mi, tony to mało.
Z pięć ton.
pięć ton, no.
Potwierdzam.
Z dziesięć?
dziesięć?
Może trochę więcej.
Ale dziesięć,
dziesięć ton, dziesięć ton.
No to pewnie policzyć na każdy milion gdzieś, no tak ze czterdzieści pięćdziesiąt ton albo więcej. sto.
czterdzieści pięćdziesiąt ton.
sto myślę.
No dużo, dużo. Ja obserwuję to, że nie zawsze te śmieci są zabierane ze sobą, to prawda.
Możemy w tonach.
To tak.
Zero.
No nie, ja myślę, że ze czterdzieści ton śmieci zostawiają w górach ludzie.
Zero, byłoby pięknie. Wiesz, ile turystów odwiedza w ciągu roku? cztery miliony turystów! A wiecie, ile ton śmieci zostawiają?
Ile?
Od piętnastu do dwudziestu ton śmieci zostawiają w ciągu roku. A nasza alternatywa jest taka, że właśnie mamy buteleczki wielokrotnego użytku. Tu jest woda ze źródełka kuzi-, z Kuźnic, która jest dwukrotnie bardziej mineralizo-, mineralizowana niż w innych tutaj ujściach w Zakopanem. Także jest dużo, dlatego bardzo się cieszymy.
Dlatego Tak.
Proszę sobie napełnić, nagazować.
Nagazować nie, profilaktyka i nie śmiecimy.
I I miłego dnia życzymy. Dziękuję piętnastu do dwudziestu ton śmieci. Dlatego Dlatego piętnastu do dwudziestu ton śmieci.
No to, to jestem zaskoczony.
Także
akcja się przydaje, ale też właśnie po to, żeby nie brać tych plastików jednorazowych.
Ujścia wód źródlanych w Tatrach cieszą się ogromną popularnością. Aktualnie mamy trzy takie punkty dostępne, ale już w planach jest otwarcie kolejnego.
Jeżeli chodzi o statystyki, od maja do października turyści wypijają około osiemdziesięciu pięciu litrów takiej wody. Pozwala to zniwelować około pięćdziesięciu tysięcy butelek plastikowych o pojemności półtora litra wody. No jest to całkiem pokaźny i dobry wynik, ale no cały czas możemy zrobić jeszcze więcej. Wystarczy, że zamiast przynosić w góry plastikowe butelki, będziemy korzystać z pojemników wielokrotnego użytku. Serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z naszą akcją Natura na pełnym gazie, gdzie znajdziecie urządzenia SodaStream w naprawdę atrakcyjnych cenach. A my co? Schodzimy z góry i idziemy na Krupówki, na Kwaśnicę i przybić piątkę z misiem, bo za chwilę e, Michałowi tutaj trampeczki przemokną, więc musimy iść. <laughs> Pa, pa. Chodź, bo mi się kamień wrzyna, nie powiem gdzie.